Czy zastanawialiście się kiedyś, czym jest tak właściwie drzewo? Według ogólnej definicji drzewo to wieloletnia roślina o zrętwiałym jednym pędzie, inaczej zwanym pniem, albo zrętwiałych kilku pędach głównych i gałęziach tworzących koronę w jakimkolwiek okresie podczas rozwoju rośliny. Drzewa powstają w wyniku procesu zwanego wzrostem wtórnym, który polega na pogrubianiu i wydłużaniu się pni i korzeni. Dzieje się tak, gdy komórki w warstwie kambium, to cienka warstwa aktywnie rosnących komórek tuż pod korą, które dzielą się i rosną, powodując zwiększenie obwodu drzewa. Zielenice Chlorophyta to parafiletyczna grupa jednokomórkowych bądź kolonijnych glonów o strukturze wiciowej, kaspalnej i kokoidalnej lub wielokomórkowych samożywiących się roślin występujących w wodach słodkich i słonych. Czasami możemy je spotkać również w środowisku lądowym. Były to pierwsze rodzaje form życia na Ziemi. Powstały na przełomie ery Hadeiku i Archeiku, czyli około 4,1 do 3,8 miliarda lat temu. Zielenice stanowią jedną z trzech linii rozwojowych roślin, obok glaukofików i krasnorostów. Następnym etapem w fazie powstania drzew było pojawienie się roślin na lądzie, co miało miejsce w erze paleozoicznej ponad 400 milionów lat temu, kiedy to pojawił się mech oraz w późniejszym czasie paprocie. Na lądzie prekursorami roślin są pierwotne właśnie paprotki oraz wątrobowce. Pojawiły się one na lądzie w okresie ordowiku. Pierwsze organizmy roślinne były bardzo proste w budowie, nie posiadały one korzeni ani gałęzi, a do rozmnażania się wymagały tylko obecności wody oraz małej ilości światła. W kolejnych okresach rozwój paprotników trwał w najlepsze. Porastały one ogromne obszary lądu, tworząc lasy, a z czasem powoli zaczęły wyodrębniać się ogromne paprocie drzewiaste. Były one pierwszą formą drzew. Mogą one mierzyć do 20 metrów wysokości. Obecnie do tej pory w wielu miejscach możemy je spotkać, m.in. w Australii, Indonezji czy na terenach strefy tropikalnej. Środkowy Dewon to okres, kiedy pojawia się na świecie Espoematopteris, pierwsze drzewo. Jednak to dopiero w erze karbonu nastąpił ogromny rozrost bujnych lasów ze skrzypu paproci drzewiastych oraz widłaków. To one stanowią obecnie eksploatowane pokłady węgla kamiennego. Pod koniec tego okresu również pojawiły się okazy pierwszych drzew iglastych.